Kto jesteś, nie wiem, lecz znam to uczucie tam w sercu na dnie, gdy ciebie tak blisko mam i tulisz mnie. Noc, prowadź mnie w tę ciemną noc, spiesz się, zanim stanie dzień i zniknę w niej jak błędny cień.
Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nic nie mówiłam, tylko leciał taki jazzik w tle. Odpowiedź jest bardzo prosta. Ponieważ jest to film, czy filmik dotyczący malowania paznokci. Jak najlepiej wymalować paznokcie? No, odpowiedź jest bardzo prosta. Słuchając dobrej muzyki. Proste, nie?